Jak sama nazwa wskazuje, relacje dusz wynikające z pamięci inkarnacyjnej to relacje z duszami, z którymi łączy nas wspólna przeszłość. Często nazywamy je relacjami karmicznymi, ponieważ zdarza się, że ich wynikiem są wspólne zależności, zobowiązania czy niedokończone sprawy. Jednak pamięć inkarnacyjna to nie zawsze coś złego, ale też i nie zawsze coś dobrego. Są to osoby, o których pamięć jest tak silna, że przechodzi ona do obecnego życia. Na potrzeby tego materiału podzielę relacje dusz wynikające z pamięci inkarnacyjnej na te o pozytywnym wydźwięku, jak i te negatywne. Pozytywna pamięć inkarnacyjna to relacje z duszami, które w poprzednich wcieleniach wniosły coś dobrego do naszego życia. Kiedy spotykamy taką osobę, mamy głębokie poczucie, że ją znamy. Czasami nawet wracają jakieś szczątkowe wspomnienia sytuacji czy zapachów. Czujemy się przy tej osobie bezpiecznie, jakbyśmy wrócili do domu, do miejsca, które dobrze znamy. Taka relacja często jest też określona mianem spotkania soulmate'a lub bliźniaczym płomieniem, choć to akurat określenie duchowego przyjaciela jest tu dużo bardziej trafne. Wiele związków partnerskich to właśnie efekt spotkania dusz, z którymi już wcześniej łączyła nas relacja partnerska. Wspomnienie miłości ożywa, gdy tylko ponownie spotykamy daną duszę w materii.